Sponsorem audycji jest OANDA T M S Brokers, doświadczony dom maklerski specjalizujący się w inteligentnym inwestowaniu.
Codzienny podcast gospodarczy. Zaprasza Wojciech Kowalik.
Dziś będzie o tym, jak Donald Trump w planie uczynienia Ameryki znów wielką na razie topi swoją własną walutę. Decyzyjny chaos w sprawie ceł wywołał odwrót światowego kapitału od amerykańskiej waluty i poszukiwania nowych, bezpiecznych przystani. To o tyle niezwykłe, że dotychczas na świecie panowała zasada jak trwoga to do dolara. Teraz ta zasada się odwróciła i można ją określić słowami jak trwoga to jak najdalej od dolara, więc światowy kapitał szuka miejsca w bezpieczniejszych franku szwajcarskim i złocie. W tym odcinku zajrzymy też na własne podwórko, bo zwykle bywało tak, że im słabszy dolar, tym lepiej dla złotego. Tym razem jednak ta prawidłowość może nie zadziałać, bo i przed złotym rysują się nie najlepsze perspektywy. To jest codzienny podcast gospodarczy. Zaczynamy! Amerykański dolar tak słaby do euro nie był od trzech, do złotego od czterech lat, a do franka od kilkunastu. Od początku kadencji Donalda Trumpa dolar stracił już około dziesięć procent, a na rynku walutowym w tak krótkim czasie to bardzo dużo. Spadki przyspieszyły od momentu, w którym zaczął się celny chaos amerykańskiego prezydenta, który jednego dnia cła wprowadzał, drugiego zawieszał, trzeciego podwyższał, a decyzje w tej sprawie potrafiły się zmieniać w ciągu godzin. Panicznie reagowały na to giełdy, a dolar stanął nad przepaścią, a rynki zadały sobie pytanie kiedyś nie do pomyślenia. Czy dolar amerykański może utracić swój niepodważalny do tej pory status bezpiecznej przystani? Na pewno wiemy jedno. Dolar huśta się w górę i w dół, bo polityka Trumpa wzmaga obawy o recesję w Stanach Zjednoczonych, a w związku z tym rynki wyceniają, że stopy procentowe w U S A mogą spadać bardziej niż się tego do tej pory spodziewały. A obniżki stóp w modelowych przypadkach korzystne dla waluty danego kraju nigdy nie są, bo mniej opłaca się w nią inwestować. Dolar jest nie tylko walutą amerykańską, jest walutą światową, to fakt. Jego kurs odczuwamy na poziomach od wielkiej gospodarki, bo świat trzyma w nim aż sześćdziesiąt procent rezerw walutowych. Dla porównania w drugim co do popularności euro dwadzieścia procent, a w japońskim jenie i brytyjskim funcie po pięć procent, aż po Nasze codzienne życie, bo choćby w dolarach rozliczany jest światowy handel ropą naftową, a to bezpośrednio przekłada się na ceny paliw na stacjach. Obserwowane i zapowiadane na najbliższy czas obniżki cen benzyny i diesla na polskich stacjach to właśnie efekt sprzymierzenia dwóch sił. Z jednej strony taniejącej ropy naftowej, a z drugiej właśnie słabnącego dolara. Rynek przechodzi proces szybkiej dedolaryzacji, mówią analitycy, patrząc na to, co dzieje się w ostatnich dniach. Co to znaczy? To stopniowe odchodzenie od dolara w globalnym systemie finansowym, bo światowy kapitał na fali obaw o nieprzewidywalność amerykańskich władz, które nadszarpnęły wiarygodność dolara, szuka dla siebie nowych, bezpiecznych przystani i znajduje je. Po pierwsze, we franku szwajcarskim, który znów gwałtownie drożeje i do dolara jest najsilniejszy od grubo ponad dekady, a po drugie w złocie, które też uważane jest za bezpieczne albo przynajmniej bezpieczniejsze na niepewne czasy i bije rekord za rekordem, a kolejne wielkie światowe banki inwestycyjne podwyższają prognozy dla złota. Najnowsza banku Goldman Sachs wskazuje, że do końca roku złoto może osiągnąć trzy tysiące siedemset dolarów za uncję, a za rok może docierać do astronomicznych czterech tysięcy dolarów. A już w ciągu ostatniego roku złoto zyskało jedną trzecią i w kilka tygodni z łatwością przebijało kolejne psychologiczne poziomy trzech tysięcy, trzech tysięcy stu, a ostatnio trzech tysięcy dwustu dolarów za uncję. I chociaż świat dla dolara nie ma w tej chwili masowo realnej alternatywy, to, jak mówią ekonomiści, Donald Trump podważa podstawy tego, co dało początek światowej dominacji dolara. A może w tym szaleństwie jest jakaś metoda? Donald Trump jasno dawał do zrozumienia w swojej pierwszej kadencji, że chce słabszego dolara i mówił, że silna waluta zabija amerykańską gospodarkę. Teraz tak jasnych deklaracji nie składa, ale ekonomiści zwracają uwagę, że amerykański prezydent uważał, że dzięki słabszemu dolarowi amerykańskie towary staną się tańsze dla zagranicznych nabywców, co ma wspomóc krajową produkcję, zapewnić miejsca pracy i pomóc zmniejszyć deficyt handlowy w kraju. Ale ekonomiści do tak prostej recepty podchodzą z dużą ostrożnością.
Zwykle bywało tak, że im słabszy dolar, tym lepiej dla złotego. Działała tu od lat zasada: słabszy dolar to mocniejsze euro, a złoty zachowuje się jak euro, tylko bardziej. Tym razem jednak tak prostego przełożenia nie ma, bo i dla złotego perspektywy nie są najlepsze. Słabnie do euro i franka. Dlaczego? Odpowiedzi należy szukać na naszym krajowym podwórku i za naszą wschodnią granicą. Ostatnie tygodnie przyniosły zwrot w polityce pieniężnej Narodowego Banku Polskiego. Wiadomo, że wielkimi krokami zbliżają się obniżki stóp procentowych, więc wyparowuje jeden z czynników, który grał na umocnienie złotego. Wysokie stopy procentowe powodowały, że papiery powiązane ze złotym były lepiej oprocentowane i po prostu się światowemu kapitałowi opłacały. Teraz ze spadającymi procentami złoty już tak atrakcyjny nie będzie. To jeden czynnik. A drugi, od początku roku złotego napędzały nadzieje na jakąś formę uspokojenia sytuacji związanej z wojną w Ukrainie. Z każdym kolejnym tygodniem jednak taka nadzieja się nie przybliża, a więc i z tego powodu dobry nastrój wokół złotego gaśnie. Na koniec więc, jak to wszystko przełoży się na nasze kieszenie? Słabszy dolar to, jak już wiecie, dobre informacje z punktu widzenia cen paliw i dobre informacje dla tych, którzy w najbliższym czasie wybierają się na przykład na wakacje do Stanów Zjednoczonych. Droższy frank szwajcarski znów bardziej obciąży kredytobiorców walutowych. Droższe euro to z kolei zła wiadomość dla planujących wyjazdy choćby na południe Europy, ale dobra dla firm eksportujących swoje towary na zachód. A zatem słabszy złoty to nie dla wszystkich zła wiadomość. Podcast przygotował i przedstawił Wojciech Kowalik. Do usłyszenia.
Codzienny. Podcast gospodarczy.
Sponsorem audycji jest OANDA T M S Brokers, doświadczony dom maklerski specjalizujący się w inteligentnym inwestowaniu.